I ten pojedynek już się rozpoczął. Srebrny Brek. Mariusz Pudzianowski. No pytanie, czy Mariusz Pudzianowski w ogóle widzi Srebrnego Breka, ale chyba wszystko wskazuje na to, że tak. I teraz Brek!
Jezus Maria, Brek z jaką siłą, rozumiecie? On te 500 ton Mariusza Pudzianowskiego podrzucił z taką łatwością. Padło pytanie, czy była walka Mariusza z Najmanem. Nie było, o ile się...
Była taka walka, oczywiście, że była taka walka.
Była?
Była to walka o pas największego Polaka i Marcin Najman ten pas w tej walce zdobył i on dzierży go po dziś dzień.
To sorry.
Ale czy, no jak wiemy, dzisiaj walka o pas największego Polaka również się rozegra. To być może historia zatoczy pewne koło i dzisiaj Marcin Najman ten pas straci, ale my wróćmy do tego pojedynku, bo to Srebrny Brek z górnej liny, kapitalny łokieć na twarz tutaj Mariusza Pudzianowskiego.
Proszę państwa. I co się teraz Mariusz Pudzianowski atakuje Breka w narożniku. Ten pada na posadzkę i jest przypięcie. Raz, dwa i srebrny Brek odkopał.
Raz, dwa.
Oczywiście to jeszcze nie jest ten moment. Walka dopiero się rozpoczęła. Obaj panowie zakładam, że mają dużo sił, także to może chwilę potrwać.
I teraz Mariusz Pudzianowski, ta imponująca siła, on prowadzi sobie tutaj Srebrnego Breka, jakby on nic nie ważył, ale Brek kapitalnie tak skontrował.
Ależ kontra.
I teraz widzimy, Brek, to on wrzucił teraz Pudziana do narożnika. To on szykuje jakiś manewr, zobaczmy, Brek, jest to tak zwany running bulldog, biegnący bulldog w wykonaniu Srebrnego Breka.
I będzie przypięcie. Nie, jeszcze nie. Najpierw Brek znęca się nad Mariuszem Pudzianowskim. Oj, bardzo mocno się znęca. Boże drogi. Najpierw prawy sierpowy, później kopnięcie. Kolejne kopnięcie, moi drodzy.
I teraz ataki z pogardą, widzimy, że on w ogóle nie szanuje Pudzianowskiego.
On próbuje go zniszczyć.
I teraz co on robi? Idzie do narożnika i się po prostu położył! I widzimy Mariusz w jednym narożniku, Brek w drugim i teraz wstał i kolano prosto na twarz Mariusza Pudzianowskiego, który się jednak podnosi.
Wstał.
I teraz on przejmuje tutaj kontrolę. Zobaczmy, co zrobi Pudzilla. Kopnięcie. I teraz wyciera tutaj o te liny twarz Srebrnego Breka.
Aj, aj, aj. Moi drodzy, Mariusz Pudzianowski leży i srebrny Brek zaatakował jego łokieć.
Panowie wymieniają się ciosami. Mariusz Pudzianowski, jak już komentatorka wspomniała, wielki strongman, wiele zaszczytów, wiele zwycięstw, pasów mistrzowskich strongman, o ile są tam pasy, ale na pewno jakieś puchary czy medale. Srebrny Brek, on jest znany z tego, że jest srebrny. Także no nie wiem, kto tutaj wygra w tym pojedynku gigantów.
Srebrny Brek jest bardzo tajemniczy, także nie wiemy, co on ukrywa, nie wiemy, co on ma pod tym płaszczem, jak wyglądają jego mięśnie, może to jest jego taktyka. Tymczasem Mariusz Pudzianowski w końcu udało mu się podnieść i czy to on teraz... Nie, nadal srebrny Brek tutaj się pastwi nad Mariuszem.
I teraz widzimy kapitalne uniki, widzimy próbę obalenia, kopnięcie tutaj prosto na brzuch Mariusza Pudzianowskiego, ale nie wiem, czy to jest metoda, bo brzuch Mariusza Pudzianowskiego jest ze stali, ale teraz Brek, jaka seria ciosów i DDT!
Cudowne uniki.
Zobaczmy, Pudzianowski musiał uciec, bo on tutaj bał się.
Tak, wystraszył się, ale proszę Państwa, łapie Breka teraz od tyłu. Takie trochę nieczyste zagranie i uderza nim o ring. On się chyba bardzo zdenerwował w tym momencie. Mariusz Pudzianowski. Ajajaj, Brek oberwał tytanową jakąś diamentową, stalową konstrukcją.
Są to tak zwane schody, komentatorko, schody do ringu, ale zobaczmy, to jest sędzia odlicza i teraz Brek łapie za nos Mariusza Pudzianowskiego i sprzedaje mu soczystego liścia.
Ależ on z nim pogrywa.
Teraz widzimy, Mariusz Pudzianowski jest oszołomiony, Brek próbuje to wykorzystać, sam jest oszołomiony, bo zrobi taką przedziwną przebieżkę. I teraz następną na rękę Pudzianowskiego i Brek wchodzi do ringu, a Pudzianowski jest na deskach, a sędzia liczy.
Jeszcze nie liczy. Zaczął właśnie.
Nie, już jest 7 i Brek, o, nie trafił!
Liczył? O!
To może być punkt kulminacyjny tego pojedynku. Jeżeli Pudzianowski szybko wbiegnie do ringu, ten mecz się zakończy.
Ajajaj.
Co oni robią? Pudzianowski prowadzi Breka. Widzimy, że sędzia przestał liczyć, chyba zapomniał, nie wiem. I przenosimy się teraz do ringu. Pudzianowski, on ma tutaj Breka, co zamierza z nim zrobić? Prowadzi go do narożnika i teraz cios, który na pewno mógł tutaj sprawić krzywdę Srebrnemu Brekowi, ale ten sobie nic z tego nie robi. Teraz widzimy, panowie wymieniają się ciosami na środku ringu. Cios za cios. Ależ emocje, ależ wola walki. Teraz kapitalny dropkick w wykonaniu Srebrnego Breka.
Kto by się spodziewał, że Brek potrafi takie rzeczy, proszę Państwa? No na pewno ja, ponieważ jestem jego wielką fanką.
Teraz wykrzyczał coś, jakby nie wiem, chyba zapytał wszystkich kibiców, czy go widzą. I no, widzimy to, jak wspaniale się prezentuje dzisiaj w ringu.
Czy będzie w końcu przypięcie? Srebrny Brek przenosi 500 ton wagi Mariusza Pudzianowskiego, ale ten się podnosi.
Teraz co zrobi Srebrny Brek? Irish Whip. I on teraz obala tutaj Mariusza Pudzianowskiego i będziemy świadkami przypięcia. Mariusz Pudzianowski przypięty raz, dwa. Było blisko, było blisko, ale ten pojedynek się jeszcze nie skończył. Widzimy Brek rozczarowany, załamany, złapał się tylko za głowę. No ale Pudzianowskiego nie jest tak, no, chciałem powiedzieć, nie jest tak łatwo pokonać, ale wszyscy go jak na razie pokonują. Tanio skóry nie sprzeda. Tutaj piszecie, że Mariusz Pudzianowski tanio skóry nie sprzeda. No to jest być może jeden z najważniejszych meczów w jego karierze. Jeżeli przegra ten pojedynek, no jaka czeka przyszłość Pudzianowskiego?
Pudzianowski z trudem, ale podnosi się, jednak srebrny Brek nie daje mu odpocząć. Cios za ciosem spada na tę masę mięśni. Brek po kolei wydaje się skupiać na różnych częściach ciała Mariusza Pudzianowskiego, tak aby go w końcu ostatecznie pokonać, ale Mariusz Pudzianowski teraz jakby na chwilę odzyskał siłę, a może jednak nie.
I teraz Brek, on szykuje swój cios kończący, proszę państwa, ale nie udało się, bo Mariusz Pudzianowski skontrował i on teraz powstał i jakby zyskał drugie życie. Pudzilla Slam w wykonaniu Mariusza Pudzianowskiego. I to on będzie przypinał, zobaczmy.
Raz, dwa.
Raz, dwa. Brek się jeszcze trzyma, srebrny Brek jeszcze w walce.
Mariusz Pudzianowski już tak blisko zwycięstwa, o którym marzy, odkąd tylko zaczął swoją karierę i srebrny Brek przypięcie. Raz, dwa.
Raz, dwa.
Mariusz Pudzianowski, on się nie chce poddać, on będzie walczył z całych sił do ostatniej kropli potu i krwi.
Można, jak najbardziej.
Tutaj Beto wpłacił 10 zł na Federację Meme Wrestling.
Jeszcze jak.
BETO 8748
Dziękujemy, Beto.
Bardzo, bardzo dziękuję i pozdrawiam mojego ulubionego fana Beto.
wpłacił 10 zł na Federację Meme Wrestling.
I teraz zobaczmy, bo Mariusz Pudzianowski, on ściska Breka. Czyżby Brek odklepał? Czy Brek odklepie? Czy Brek się podda? Nie, Brek kontruje. Mamy łokieć i Mariusz Pudzianowski, on wciąż bez zwycięstwa. I zobaczmy, teraz srebrny Brek powstaje, obala Pudzianowskiego, po czym szybko go podnosi. I teraz kontra Irish Whip.
Ajajaj, jakie uniki piękne, proszę państwa, srebrny Brek dostał stopą na twarz. Czy Mariusz będzie przypinał? Najpierw łamie łokieć.
Łamie łokieć, no czy Brek jeszcze ma siłę, on tutaj wspaniale tutaj prezentuje się, ale Pudzianowski, zobaczmy, Pudzianowski, to jest jego cios kończący, Pudzilla Slam, Pudzian Slam, proszę państwa, Pudzianowski przypina, czyżbyśmy byli świadkami historycznego momentu?
Raz, dwa.
Nie, Brek, Brek, tak blisko, tak blisko, Brek się trzyma i wyrolował się spoza ringu.
Boże, tak blisko. Brek uciekł, Mariusz Pudzianowski natomiast wspiął się na najwyższą linę.
Co on zamierza zrobić?
Nie wiem, jakim cudem w ogóle ta lina go utrzymuje. Sędzia odlicza, Mariusz skacze i srebrny Brek oberwał prosto w głowę. To nie może się dobrze skończyć.
Ależ historia, no Pudzianowski teraz zaryzykował prawie że wszystko i on, widzimy, Brek jest na deskach, czy Brek jednak da radę? Nie wiadomo, kontruje teraz srebrny Brek. I zobaczmy teraz dupo slam na rękę Mariusza Pudzianowskiego, która być może jest w tym momencie już złamana. Widzimy, łapie się za łokieć, ależ to musiało być bolesne. Co robi Brek? On tutaj widzimy, odkrył ten turnbuckle w narożniku. Nieczyste zagranie ze strony srebrnego Breka.
Tak jest, pozbył się kremówki w narożniku. Czyżby miał z tym związany jakiś plan? Zapewne tak.
I Mariusz w końcu się podniósł.
I teraz kapitalny shoulder tackle w wykonaniu Mariusza Pudzianowskiego.
Atakuje Breka.
I Pudzianowski! Ależ wydawało mi się, że będzie szykował swój kolejny cios kończący. A to Brek teraz rzucił go do narożnika, w którym nie ma turnbuckle, w którym nie ma tej kremówki. Mamy przypięcie. Raz, dwa.
Raz, dwa. Mariusz Pudzianowski się broni. On musi walczyć do końca. To jest jego szansa na pierwsze zwycięstwo. Ale Brek teraz skoczył, udało mu się, trafił w Mariusza Pudzianowskiego. Proszę Państwa, przewraca go i kolejne przypięcie.
I mamy przypięcie. Raz, dwa. Pudzianowski, ależ wola walki Marcina. Mariusza, jaki Marcin? Marcin będzie walczył później, to Mariusz. Ależ wola walki. Zrobi wszystko, żeby nie przegrać tego pojedynku, żeby nie przegrać na Nocy Mistrzów, na najważniejszym pay-per-view tej wiosny. I widzimy, on teraz kontruje i łapie srebrnego Breka, podnosi go i co zamierza z nim zrobić? Widzimy, o, ten tutaj turnbuckle, on tutaj rzucił na tą linę, ale Brek sobie nic z tego nie robi.
Brek teraz wykorzystuje to samo zagranie. Widać, że zabolało to Mariusza Pudzianowskiego. Co się teraz wydarzy, panowie?
I znowu kolejny.
Kolejny raz Mariusz Pudzianowski ląduje w tym narożniku.
Widzimy po raz kolejny tutaj atak na łokieć i Brek! On szykuje teraz! Nie widzicie mnie! Czy mnie widzicie? To jest ruch Breka! Nie widać go, proszę państwa! On zniknął i zniknął i zaatakował!
Ajajajajaj, moi drodzy!
Przypinaj, Brek!
Raz, dwa, trzy.
Raz! Dwa! Trzy! Nie! Nie! Pudzian! Pudzian walczy dalej! Ależ walka, ależ wola walki Mariusza Pudzianowskiego! A Brek nie może uwierzyć!
Można jak najbardziej.
A Luis wpłacił 10 złotych
Jeszcze ja.
Luis wpłacił 10 zł na Federację Meme Wrestling.
na Federację Meme Wrestling.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy!
Papież musi odejść, pozdrowienia dla mistrzów Pokémon.
<laughs> Bardzo dziękujemy za pieniążki i za przesłanie. W ogóle powiedziałam pieniążki, obrzydliwe. Dziękujemy bardzo serdecznie i tymczasem, proszę Państwa, Mariusz Pudzianowski znęca się nad Brekiem i pokazuje swoją siłę i dominację. Brek uciekł z ringu i wraca do niego z powrotem. Przypomniało mu się, że tak nie można. Sędzia już chyba jest zmęczony tym wszystkim, moi drodzy. Tutaj nikt się nie chce poddać.
Czy ktoś zakończy ten pojedynek? Pudzianowski, ależ teraz wrzucił Breka do ringu i mamy przypięcie.
I przypięcie nie. Tak.
Dwa!
Ajajaj.
Ależ wola walki.
Pudzianowski też wydaje się już być zirytowany tym wszystkim. On już by chciał, żeby ta walka się zakończyła. On już chciałby odnieść swoje pierwsze zwycięstwo. Ale Brek nie chce mu na to pozwolić.
Tak, to samo może powiedzieć Brek, on też chce wygrać swoje pierwszy pojedynek w historii i widzimy, że panowie, tutaj widzimy, ależ teraz potężna seria ciosów Pudziana dosiadł i kapitalne sierpowe na twarz Breka.
Mariusz!
Matko Boska, czy kto zakończy ten pojedynek? No kto by się spodziewał, że drugi pojedynek na tej gali będzie taki emocjonujący. A teraz Brek! Brek, co zrobi Brek? Widzimy, próba odklepania, czyżby Pudzianowski się poddał? Tutaj tylko pajęczyna, taki pająk wykonany przez srebrnego Breka. Widzimy, który jest tak zmęczony, aż farba mu tutaj z twarzy się, ten spray, który on ma w początku swojego istnienia, mu już tutaj zanika, a Pudzianowski on teraz leży. I Brek, seria tutaj ciosów i teraz widzimy jakiś atak w kolano.
Dokładnie, niesamowite, proszę Państwa, jesteśmy świadkami tego, jak Srebrny Brek traci swoją srebrność. A teraz skok w wykonaniu, czy trafi w Mariusza?
Zobaczmy, co zrobi Brek. Brek powala teraz Mariusza Pudzianowskiego. Coś ty zrobił, Brek.
Przypięcie.
Przypięcie. Raz, dwa.
Raz, dwa. Mariusz Pudzianowski, on nadal ma siłę, on jakimś cudem jeszcze chce walczyć.
Pudzianowski.
Srebrny Brek po raz setny zaatakował jego łokieć.
I teraz zobaczmy possum roll. Wykonaj Pudziana przypięcie. Dwa. Nie ma. Czy ten pojedynek się kiedyś zakończy? Ależ wola walki obydwu zawodników, ależ odporność na ból! Pudzianowski Power Slam!
Przypominam, że w historii Meme Wrestling zdarzały się już niekończące się pojedynki. <laughs> Ci, którzy są z nami od dawna, doskonale o tym wiedzą, czy to jest jeden z nich, moi drodzy.
Pudzianowski czy Brek? Zobaczmy.
Chciałam powiedzieć, że na czacie 60% osób obstawia Mariusza Pudzianowskiego. Jednak walka wydaje się być na ringu bardzo wyrównana.
I teraz Mariusz Pudzianowski running slam na Breka. Czy go przypnie? Czy on zakończy ten pojedynek? Brek teraz kontruje, obala go. Pudzianowski, widzimy, zatacza się, a Brek mu się przygląda, jakby szykował coś, jakby tylko czekał, aż Pudzianowski powstanie i wymierza soczystego prawego sierpowego i teraz kapitalne odbicie od liny i Brek wchodzi na górną linę i szykuje tutaj chyba skok, będzie chciał zeskoczyć z tej górnej liny na Pudzianowskiego, na tą tytanową posadzkę, tak, Pudzianowski obalony. I teraz dupo slam, ale Pudzian go uniknął.
Nietrafiony. Pudzian się skrada, łapie Breka od tyłu i kolejny raz Brek zostaje wrzucony przez niego do ringu.
Sędzia liczy, a panowie, ależ oni muszą być wyczerpani, zupełnie jak my. No to nie jest łatwo komentować taki pojedynek, ale Brek, on teraz, zobaczmy, łapie za nos Pudzianowskiego, co zamierza zrobić Brek? Potężny tutaj soczysty lewy liść. I co robi Brek? O, teraz taki atak śmieszny. I widzimy, Brek teraz łokieć na kolano, po raz kolejny kolano Mariusza Pudzianowskiego, które już może być w opłakanym stanie. I po raz kolejny to samo.
Co się wydarzy?
Mariusz Pudzianowski, czy on będzie w stanie się jeszcze podnieść? Teraz chyba został taki cios na ucho wykonany. Jak wiemy, one mogą być bardzo bolesne. I teraz Brek pokazuje, że go nie widać, ale Mariusz go jednak widział i go kopnął prosto w twarz, moi drodzy.
I teraz Pudzianowski! Pudzilla Slam! Pudzian, przypinaj, czy będzie koniec? Raz, dwa,
Raz, dwa,